Ale lekkie! Witam serdecznie całą Polskę. Rozgrzewka w toku, muszę dogrzać odpowiednio kolana. I za chwilkę startujemy z ostrymi przysiadami. Zobaczycie, co dzisiaj się będzie działo. Powtórzymy kilka ćwiczeń sprzed tygodnia. Bardzo mi się podobały. Zrobimy też fajne łączenia. Na pewno wam się spodoba. I nie będzie wcale aż tak łatwo. <laughs> Powtórzę tutaj więcej niż piętnaście. Musimy ładnie dogrzać.
Jeszcze jedna, nie?
Niecały tydzień wchodzę na redukcję, więc zobaczycie, jak prezentuje się moja forma na końcu masy. I tak jak obiecałem, pewnie za tydzień pokażę się, jak wyglądam na końcu masy. I zobaczycie, czy jest progres, czy nie próżnowałem. <laughs> O, pięknie się już zapaliło. Mm. Jeszcze takie kilka serii i zaczynam od mocnych siadów, więc widzimy się za sekundę. Elegancko się dogrzałem już na wyprostach. Zrobiłem już przysiad tutaj z samą sztangą. A teraz jeszcze dodałem dwudziestki, mamy sześć dych. Zrobię jeszcze dziesięć. Delikatnie się dogrzewam, bo za chwilkę będą się działy niestworzone rzeczy.
Czuję dzisiaj moc. Jesteście ciekawi? Ja sam jestem ciekawy. <laughs> Jak widzicie, dokładamy po dwudziestce, zobaczymy na ilu, na jakim ciężarze dzisiaj się skończy. Na razie rozgrzewka trwa. Jeszcze nie mam żadnych taśm na kolanach. Dopiero od dwustu zakładam.
No stopy.
<laughs> Nie, od stu osiemdziesięciu. <laughs>
Wiesz co, zresztą ja się nie pytała mnie. Chcesz być, chcesz się wpisywać później na zasięg trening?
Jeszcze kilka serii rozgrzewkowych i wtedy zacznę. Jesteście ciekawi? Powtórzę się, ale sam jestem ciekawy. <laughs> Proszę Państwa, żarty się już powoli kończą.
I to jedną stójkę i jedną, żeby pokazać.
Cztery dwudziestki na stronę, czyli razem ze sztangą, zaznaczam, bo niektórzy nie wiedzą, że sztanga też waży dwadzieścia kilogramów.
Osłoki ci pierdolę.
Czyli razem sto osiemdziesiąt kilogramów na rozgrzewkę. Taśmy tutaj jodełkę zawiązane. Zrobię tylko dziesięć razy. Sprawdźcie, czy dobra technika, czy nie oszukuję. Ale lekkie! No i teraz czuję, że już się rozgrzałem. I teraz zaczynamy serię właściwą. <laughs> Jestem gotowy. Zmieniłem taśmy. Tamte są dobre na bicie rekordu, a nie na ilość powtórzeń. Więc yy, zobaczcie, mamy pięć dwudziestek na stronę, tak jak ostatnio dwieście dwadzieścia, ale dołożyłem jeszcze piątki. Czyli mamy teraz dwieście trzydzieści. Zobaczymy, co się będzie działo. Chcę zrobić na ilość powtórzeń. Sprawdźmy. <laughs> Jak widzicie, to chyba jeszcze nie tym razem. <laughs> dziesięć razy. Może kiedyś nastąpi ten moment. Na razie dziesięć, ale dzisiaj jeszcze wejdę w większy ciężar na tych drugich taśmach i sprawdzimy, co się wydarzy. Więc widzimy się za chwilkę. Muszę trochę odpocząć. Tak jak zapowiedziałem, dołożyłem trochę ciężaru. Zmieniłem taśmy, zobaczcie. Na stronę mamy pięć dwudziestek i trochę większą dwudziestkę piątkę. <laughs> Czyli razem mamy dwieście siedemdziesiąt kilogramów i lecę.
Dajesz, Karol, dajesz. Cztery. Pięć.
Jak może być? Myślę, że wstydu nie ma. Udało się pięć razy. No i co? Rozgrzewka zakończona. Zaczynam trening. Mówiłem, że żarty się skończyły i rozgrzewka się zakończyła. I teraz właśnie rozpoczynam trening. Spójrzcie, co się będzie działo. Robię serię poczwórną. Spójrzcie dokładnie, bo powtórki nie będzie. <laughs> Robię cztery takie poczwórne serie i zmieniam ćwiczenie. Teraz biorę szóstki, może tylko szóstki, albo aż szóstki, zobaczcie.
Ale mogę ci podać ósemkę, jak będziesz chciał.
Celinka, od ciebie przyjmę wszystko.
No to czekaj, idę zasilać.
Potem wygląda do grawitacji, nie? No nie, no ale tak to
Aaaa!
Jak, Karolku?
Pięknie się pali.
Super?
Właśnie tak jak chciałem. I teraz robię wykroki, patrzcie.
No to się...
Dobra, idę do was. Aaaa! Myślicie, że boli? Żartuję, nie boli. Teraz muszę jeszcze dobić wyprosty. Dam tutaj z siedem dych i lecę. Ale będzie bolało. Aaaa! Ale lekkie! Aaaa! Aaaa! Uuu! Żartowałem czy nie żartowałem? Jak myślicie? Jak przyjedziecie, to sprawdzicie, czy żartowałem. Piękne tętno, właśnie takiego potrzebuję do tego, żeby moje nogi rosły. Wiem, wiem, co sobie teraz myślicie, że ten gość jest psychiczny. Macie rację, już dawno oszalałem. Jak widzicie, jestem zmiażdżony po tamtej serii, ale to nic, dam radę. Ale teraz postanowiłem dołożyć coś do tej poczwórnej serii i tak naprawdę seria będzie nie poczwórna, tylko pięciokrotna. Zobaczcie, dlatego pięciokrotna, bo teraz robię dwie nogi, raz jedną, raz drugą. Zobaczcie, siadam i robię po skosie. Trochę mniejszy ciężar mam, ale za to robię więcej powtórzeń. Zobaczcie. A! Oczko na stronę to jest to. Mówię wam, jak spróbujecie, to nie pożałujecie. I druga. Na pełnym ogniu.
Czyli na dwadzieścia, tak? Już to da, przyda się wieczorem, a rano będziesz
No i dobra, teraz idziemy robić to samo, co przed chwilą. Gdzie moje szóstki? Nie ma moich szóstek.
Podaję ci szóstkę.
Zrobię bez szóstek w takim razie.
A nie, nie możesz bez szóstek robić. Nie są podaję po drugą szóstkę.
Dziękuję, Celinka.
Proszę bardzo.
To jest Celinka, jakbyście jej nie znali, to przedstawiam, to jest Celinka, nasza specjalistka od bodybaru i spinningu takiego, żebyście w to nie uwierzyli.
Jedna szósteczka, druga szósteczka. Dzień dobry. <laughs> Od szósteczek. Nie.
Nie ma takiej możliwości. Aaaa, zobaczcie, z saltem odłożyłem sztangielki. Czas na wykroki. Zrobisz mi trochę miejsca? Aaaa. Aaaa. Cały czas pamiętam o tym, że konkurencja nie śpi, a mistrzostwa świata już za pięć miesięcy, więc muszę grzać ostro, bo już nie ma czasu. Teraz dopiero zapowiadam ciężkie treningi. Cieszę się, że masa się skończyła. W końcu mogę wejść troszeczkę większą objętość. I teraz już naprawdę nie uwierzycie w to, co się będzie działo.
Jak widzicie, nie doszedłem jeszcze do siebie. Zrobiłem kilka serii poczwórnych jednych i drugich. I po tych ciężkich siadach mam już dosyć serdecznie ból w czwórkach niesamowity. Tętno nie wraca mi w ogóle. Ale czas na łydkę. Zobaczcie, mamy pięć dych na stronę, czyli tylko stówka. Liczcie razem ze mną i zobaczcie, ile powtórzeń zrobię. Pierwsze robię bardzo dokładnie na dwa, raz, dwa. I jak nie będę mógł, to przyspieszę. Na razie robię bardzo dokładnie technicznie. Liczcie i zobaczymy, ile wyjdzie. A! Oa! Mm. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wiecie, ile dokładnie było. Ja wiem, ile było. I chyba się nie pomyliłem nawet. Właśnie tak ma boleć, właśnie tak ma palić i takiej serii robimy cztery. I dopiero wtedy zmieniamy. Pierwsze ćwiczenie na łydkę za mną, zaczynam drugie. Jak tutaj skończymy cztery serie, to idziemy dalej. I tam zrobimy na lince unoszenia w przód na prostej nodze, plus przywodziciele, plus łydkę na zgiętych kolanach. Tamto serii potrójnej i już będzie koniec treningu. <laughs> Jak widzieliście, bardzo łatwo dzisiaj i sprawnie wszystko poszło. Nic nie bolało, nie było wcale ciężko. A tak naprawdę jestem zmiażdżony. Najbardziej psychika dzisiaj. Po tych małych ciężarach. <laughs> I zobaczcie, z martwego punktu zaczynam za każdym razem. To samo jak na klatę. Niby nic, a jednak mocno.
A! Mam nadzieję, że policzyliście. Znowu cztery takie serie i idziemy dalej. Potrójna seria na koniec. Do, przeżyliśmy wszystko co do tej pory. Ledwo stoję. Głowa mnie boli, jest mi gorąco, jestem cały mokry. Ale tak jak zaplanowałem, teraz seria potrójna, w sumie poczwórna, bo tutaj dwie nogi. No i lecę. Ciężar nieduży. I tutaj to ćwiczenie zapowiedziałem, że już za każdym razem będzie aż do mistrzostw co tydzień. A od niedługo, niedługo zacznę już robić kilka razy w tygodniu. Zobaczcie. A! Liczyliście? Wiecie, ile jest powtórzeń? Ja wiem ile. A! Piękne uczucie. To, co się tutaj u góry dzieje, jest nie do opisania. Koniecznie spróbujcie. A teraz chodźcie ze mną, zrobimy przywodziciela. Jeszcze się trochę dogrzeję, zanim cały stos. Ciężar na razie malutki, muszę się dogrzać. Dopiero później zwiększę. Uuu. Za każdym razem pamiętajcie to, co mówiłem od zawsze. Na koniec treningu, a chcecie na początek, przywodziciel ma być zrobiony. Zmienia się całkowicie kształt nogi. Nogi stają się tutaj szerokie w środku, przez to są szerokie. A wy obcieracie spodnie i robicie w nich dziurę.
Mm. To tylko rozgrzewka, więc nic specjalnego, ale i tak czuję pięknie. Pamiętamy, że skupiamy się tylko na czuciu. Kiedy ciężar, to ciężar, tak? Wiadomo, że on daje potężny bodziec, ale czucie i technika najważniejsze. I ostatnie ćwiczenie w tym obwodzie, chodźcie. Uginanie w siedzeniu. Pamiętamy, żeby robić i w staniu, i w siedzeniu. W siedzeniu pracuje płaszczkowaty, brzuchaty nie pracuje, więc musimy i jedno, i drugie angażować. Tutaj zrobię dużo powtórzeń. Bardzo mocne spięcie. Zobaczcie, pięty daję na zewnątrz, po to, żeby boki bardzo mocno popracowały. Za każdym razem zatrzymanie u góry. No i takie robimy cztery serie. Mam nadzieję, że ten odcinek spodobał się wam. Ja mam spaloną psychikę do tej pory cały czas. Nogi mnie bardzo bolą, ale głowa bardziej. <laughs> Po tym, co dzisiaj zrobiłem. Przeżyłem to najważniejsze. Jutro pełen relaks, masaż u Darka na powięziach, więc nie będzie lekko, będzie bardzo bolała. Wró- wrócę do domu zmasakrowany. Eee, no i pełen relaks. A w czwartek spotykamy się znowu i kręcimy barki plus tricepsy i znowu będzie bardzo lekko. Trzymajcie się, widzimy się niebawem i pamiętajcie, nie mówcie nikomu.